Ksiądz Konarski napisał broszurę Listy poufne czasów bezkrólewia, w którym przypomniał obywatelom, że najważniejszą rzeczą we wspólnocie politycznej jest troska o jej niepodległość. Bo jeżeli jej zabraknie, jeżeli pozwolimy, żeby obce dwory decydowały o tym, co się dzieje w naszym kraju, to nie będzie żadnej gwarancji dla naszej wolności. Gdzie się podzieje wasza wolność, gdy nie będzie już Rzeczpospolitej? Zadał to retoryczne pytanie Konarski. I szybko można było przekonać się, jak dramatycznie prawdziwe było to pytanie. Zależność od Rosji pogłębiała się, szeregi tych, którzy współpracowali z ambasadą rosyjską na zniewolenie Polski rosły. Rosły także wydatki ambasady rosyjskiej, która opłacała całkiem sowicie tych, którzy za pieniądze z nią współpracowali. Byli także współpracownicy ideowcy, nie zapomnijmy o nich, nie wszyscy za pieniądze zdradzali Rzeczpospolitą, niektórzy czynili to z przekonania, wierząc, że rzeczywiście bronią w ten sposób, odwołując się do sąsiadów bliższych czy dalszych, swojego ideału wolnego obywatelstwa, dla którego zagrożeniem jest sama niepodległość Polski, czyli wzmocnienie władzy, wzmocnienie armii.